Liczba cosinus 12 stopni razy sinus 78 stopni plus sinus 12 stopni razy cosinus 78 stopni jest równa. Ok, mamy sinusy, kosinusy, czyli trygonometrię. Przechodzimy sobie do spisu treści, szukamy trygonometrii, strona 14 się ona rozpoczyna, bo wzorów na trygonometrię mamy naprawdę dużo. I jak widzicie, jest u samego dołu, nas to nie interesuje. I tutaj jeszcze szybki stop. Przypomnijmy sobie jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1, ponieważ mamy tutaj plusa. I z tego właśnie będziemy tutaj korzystać w tym zadaniu. Przechodzimy sobie o jedną stronę dalej i mamy coś takiego jak wybrane wzory redukcyjne. Pomniejszymy sobie zadanie i jedziemy. Mamy cosinus 12 stopni razy sinus 78 stopni. Więc tutaj cosinus 12 stopni zamienimy na sinusa, a potem sinusa 12 stopni na cosinusa. No to zaczynamy według tych wzorów, które tu mamy. Mamy cosinus, otwieramy nawias, jest to 90 stopni, odjąć alfa, nasza alfa to oczywiście 12 stopni. No to mamy cosinusa, przepraszam, sinusa 78 stopni, bo po prostu to odjęliśmy. A z tego drugiego tu mamy kosinusa zamienionego, to tutaj zamienimy sinusa. No to będziemy mieć analogicznie sinus 90 stopni, odjąć 12 stopni, to cosinus 78 stopni. Ok. No i teraz tak. To, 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 a to, to, to. No to lecimy. Już nie cosinus 12, tylko sinus 78 stopni razy sinus 78 stopni dodać cosinus 78 stopni razy cosinus 78 stopni. To co my tutaj otrzymujemy? Otóż mamy sinus kwadrat 78 stopni dodać cosinus kwadrat 78 stopni. Zatem tu jest ta sama alfa, tu jest ta sama alfa, to znaczy, że to się równa 1. Odpowiedź D. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.